To wydarzenie może rozwiać sporo Twoich pytań oraz wątpliwości. Graco Mark siedem czy T-Max? cztery dziewięć pięć X T czy G X dwadzieścia jeden? I jaka dysza? Te i inne pytania będziecie mogli rozwiać już dwudziestego szóstego września. Graco Tour zawita do Poznania, a z nim ciekawe nagrody. Zapraszamy Was do nowo powstałego miejsca na mapie Poznania. To Centrum Narzędziowe Profix, gdzie siedzibę ma również firma Media Technology przy ulicy Obornickiej trzysta pięćdziesiąt w Poznaniu. Od godziny dziewiątej będą na Was czekały maszyny Graco, te do szpachlowania, jak i do malowania. To też świetna okazja, by spotkać się z wykonawcami i wymienić między sobą doświadczenia. Będziemy testowali i natryskiwali produkty marki Semin. Jeśli jesteś glazurnikiem, to również nic straconego, bo będą produkty marki Bichuj oraz taśmy Motif. Warto zarejestrować się już dziś, dzięki temu zgarniesz Golden Ticket na darmową usługę serwisową Twojej maszyny do wykorzystania przez cały rok. dwudziestego szóstego września zapraszamy tutaj do Centrum Narzędziowego Profix na ulicę Obornicką trzysta pięćdziesiąt w Poznaniu od godziny dziewiątej. Nie może Cię tu zabraknąć. Do zobaczenia.